Witajcie zbzikowani. Z tej strony Gladius, witam Was w kolejnym Gladplayu. Zrobiłem sobie odrobinę przerwy. Zanim jednak zaczniemy grać w grę, którą zaplanowałem na dzisiejszy odcinek, wpierw przenieśmy się w czasie. Let's go! Mamy rok 1988. Wtedy też mało znana komu firma Interplay tworzy grę, którą wydaje Electronic Arts, wtedy również raczkująca firma. Gra zostaje wydana na takie archaiczne sprzęty jak Commodore 64, Apple II, Macintosh czy PC, który, wierzcie mi, w tamtych czasach nie miał takich osiągów, jak ma aktualnie. Mowa oczywiście o grze Wasteland. Gra była swoistym RPG, który dzieje się w roku 2087 i już wtedy była to nowość, ponieważ powstawały wszelakiej maści RPG w światach fantasy. Tutaj mamy czasy postapokaliptyczne, bowiem akcja się dzieje po wybuchu III wojny światowej, gdzie przeróżne niedobitki w całości albo też w zmutowanej formie muszą radzić sobie na takich olbrzymich pustkowiach. My dowodzimy grupą rangersów i musimy ten świat jakoś uporządkować. W roku 2014 powstała Wasteland 2. Gra odświeżona, w nowej szacie graficznej, ale nie zatraciła ducha przeszłości, ponieważ twórcy specjalnie zastosowali pewne elementy, żeby gracze starsi czuli się u siebie jak w domu, a zarazem sięgnęli po osiągnięcia nowych technologii, żeby zainteresować również i tych nowych graczy. Nie czekajmy dłużej, zaczynamy GladPlay.
They'd heard radio chatter about an attack on some space-based missile platform. But who had attacked it, or why? No one knew. What they did know is that the politicians and the generals had finally ended the world. Now, everything was gone.
Wasteland 2 jest grą dosyć nietypową. Powstała w roku 2014, jednak swoją otoczką bliżej jej do gier z wcześniejszych lat. I wierzcie mi, to nie jest nic złego. Wręcz przeciwnie, twórcy swoją archaicznością chcieli troszeczkę powrócić do klimatu do pierwszego Wastelanda. Tak więc mamy tutaj rzut izometryczny, walki turowe, zarządzanie drużyną, masę, masę dialogów oraz przeróżnych elementów, które dla współczesnych graczy mogą wydawać się czymś niezrozumiałym. Dla mnie bomba. Zarówno jeśli chodzi o taką formę grafiki, ponieważ nie liczy się tak naprawdę, jak ładna jest grafika, liczy się klimat, a klimat tej gry wylatuje z ekranu pełną gębą. Zanim jednak ruszymy w podróż, a jak już widzicie, ja już troszeczkę przeszedłem, skupmy się odrobinkę na postaciach. Możemy maksymalnie mieć w naszej drużynie 6 postaci. Pierwsze 4 postacie tworzymy sobie sami. Stanowią one elitarną jednostkę strażników pustyni, którymi przyjdzie nam zwiedzać pustkowie. Jest to taka grupa ludzi, która chroni porządku w tym postapokaliptycznym świecie. Kolejne NPC-ty będą do nas dołączać wraz z rozwojem gry, o ile będziemy sami tego chcieli. Jak już widzicie, 4 postacie stworzyłem. Fajne jest to, że możemy dać naszej postaci zarówno jakikolwiek wygląd, tylko sobie wyśnimy. Możemy tak samo stworzyć opis tej postaci, możemy dać jej wyznanie, możemy dać jej religię, możemy dać jej ulubione fajki. Gracze będą w niebo wzięci. Jeśli lubicie naprawdę RPG, to jest wasza mekka. Kolejna sprawa, atrybuty. Tutaj spędzicie odrobinę, sporo czasu, ponieważ ich jest mnóstwo. Warto, żeby te postacie ze sobą współgrały na polu bitwy. Warto mieć w swojej drużynie lekarza, warto mieć jakiegoś mechanika, warto mieć osobę, która ma rozwiniętą elokwencję w rozmowie, ponieważ wtedy będzie mogła odkryć, czy dany NPC mówi prawdę, czy też wręcz przeciwnie, coś ukrywa. A smaczków w dialogach jest ogromna ilość. Możemy też mieć osobę, która będzie odpowiedzialna za leczenie tosterów, więc tak naprawdę do koloru, do wyboru to samo jest z bronią. Jeśli na przykład zaczynamy wyposażać nasze postacie w bronie, tutaj też warto się zastanowić, ponieważ warto by było, żeby na przykład osoby wyposażone w karabiny snajperskie miały wyposażenie tak samo, jeśli chodzi o walkę wręcz, ponieważ są dobrzy w walce na odległość, jednak są słabi w bliższym dystansie. Więc warto zastanowić się nad tymi punktami. Kolejna sprawa, wszystko co tu widzicie, wszystko co zbierzecie zostało podzielone na bardzo fajne zbiory, więc tak naprawdę nie będzie wam się myliło, w której broń na przykład z pancerzem, czy broń z jakimiś innymi śmieciami. Podczas rozgrywki każda z postaci, która zbierze jakikolwiek lód, będzie mogła za pomocą jednego kliknięcia rozdać ten lód postaciom, które aktualnie go potrzebują albo mają odpowiedni atrybut, że mogą danego przedmiotu używać. Jak tutaj sami widzicie, mam lekarza, mam specjalistę od broni ciężkiej, mam hakiera.
No i oczywiście mam Basię, która specjalizuje się w rozmowach i jest snajperem. Warto tak samo zainwestować w percepcję, ponieważ na pustkowiach ukryta jest masa, masa skarbów, które warto jest odkrywać i je wykopywać. Rymuję. Naprawdę, posiedzicie trochę nad tym, głowa mała. Ja aktualnie, jak sami widzicie, jestem już w środku rozgrywki. Aktualnie znajduję się w jednym z miast, które zostało opanowane przez zabójcze rośliny. Tutaj mamy jakiegoś rannego, postaramy się z nim porozmawiać. Zawsze używam Basi do dialogów. No i mamy okno dialogowe. Już teraz Basia ma naprawdę rozwiniętą silną rozmowę, więc tutaj zielone informacje, zielone zaznaczone wyrazy pokazują, że możemy pogadać na ten temat. No to zaczynamy. I warto czytać dialogi. Na Boga czytajcie dialogi w tej grze, są rewelacyjne. W ogóle polonizacja tej gry jest na bardzo wysokim poziomie, dlatego Cenega respekt, ponieważ odwaliłaś kawał, kawał dobrej roboty. Macie dużo, dużo, dużo dialogów, ale czytajcie je, bo to nie jest żadne MMORPG czy jakakolwiek strzelanka, tu się liczy klimat. Niestety, on tutaj poziom czwarty. Nie mam cwaniaka, mam na trzecim. Dobra. Rozpoczynamy rozgrywkę. Aktualnie mógłbym rozstawić te postacie. I chyba też tak zrobię. Poczekajcie. Dobra. Dobra. Ty pójdziesz tu. Koniec. Oczywiście przyjdą robaki. Z tego co pamiętam, one wybuchają. Dobra. Nie udało się załatwić. Dobra, mam cię.
Pójdziesz. Lekarza najlepiej trzymać z tyłu. Źle zrobiłem, bo mogłem zrobić sobie lekarza snajpera. Niestety wybrałem moją baśnią. A ona niestety nie potrafi zdziałać nic. Dobra. Tutaj chodźmy. Koniec. Mamy słabe celowanie. Bam, bam. Bam, bam, pójdziesz tu. I ją załatwimy w taki sposób. Okej, no i sami widzicie, o co mi chodzi. Zacięła się broń. Okej. No nic, będziemy musieli gołymi rękami spróbować załatwić tego robacha. Chociaż tak naprawdę załatwienie czegoś takiego gołymi rękami graniczy z cudem. Naprawdę, warto kombinować nad tą grą, bo gra jest niezmiernie ciężka, ale daje dużo satysfakcji, jeśli na przykład pokonacie przeciwnika, nie tracąc tym samym żadnego ze swoich bohaterów. Nie trafił? Ła, to jest ona. Znowu? Tylko nie mama. Okej, dobra. Próbujemy strzelić. No nie! Dobra. Tutaj mamy tych... One wybuchają. Ja wiem, że one wybuchają. One robią boom. Dobra, jesteśmy w dupie. Niepotrzebnie wybierałem się do miasta totalnie niewyposażony w żadne atrybuty. Typu broń czy coś w tym stylu. Ale cóż. No serio? Dobra, spróbujemy. Koniec. Bam, bam nie żyje. Użyjemy laski dynamitu tu. Dobra. Damy mu kolejne wyposażenie laski dynamitu. Ale jeszcze coś takiego ma. Granat ma, dobrze. Użyjemy granatu później. Ok, nie możemy użyć granatu teraz. Ok, nic nie poradzimy. Ok, jesteśmy lekko w dupie, rzecz ujmując. Ale może coś to się uda.
Okej, jeszcze jeden. Super, załatwiony kolejny. Nie mamy w ogóle amunicji, to mnie niepokoi, słuchajcie, odrobinkę. Bo mam... Nie, no nie mam, kurde, nie mam amunicji, czekajcie. Bam Bam ma. Tego Bam Bama sobie zostawimy. 38. Czemu on nie chce strzelać? A, ma mało PA. Dobra, chodź tu. Jak mnie wkurzają postacie, które... Dobra. Okej, bam, bam. Rzuć granatem. Piękne! Widzieliście? Say what? No. Naprawdę gra daje niesamowicie dużo satysfakcji, jak uda nam się coś rozwalić. Miałem broń przecież! Bam, bam, miałeś broń. No dobra. Spróbuj jeszcze, dobra. Wiem, że ty wybuchasz, sukinkocie. Ale dobra. Okej. Wow, dwa mu zadaliśmy. Może moja... Okej, ładnie. O, jeszcze było. Pięknie. Pusta broń. Nie, koniec. Ty tam sobie siedź z tyłu. No tam ładnie, ładnie, bla, bla, bla. Dobra, może będzie bratobójcze, ale... Co? Serio? Z takim zezem to co najwyżej to do Eurowizji możesz. Dobra. Serio? Jeden cios, jeden maleńki cios. Jeden cios i damy radę go załatwić, chłopaki. Słuchajcie. Nie, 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 nie. O, fuck me. Ja wiem, co ty chcesz zrobić. Wybuchniesz i załatwisz mi tego. A nie mówiłem? A nie mówiłem? Ale mamy lekarza medycyny, cudownego Dogi Hausera i zaraz wyleczymy moją postać. Dziękujemy. Dlatego właśnie potrzebny jest medyk.
Zakończmy dzisiejszą rozgrywkę, bo gra mnie jeszcze wciągnie i zrobię z tego gameplaya kilkugodzinny wykład na temat, jak poruszać się po pustyniach. Sorry za te dzisiejsze skoki, ale niestety gra dosyć często wywalała mi do pulpitu, co niestety zaowocowało różnego rodzaju cięciami. Myślę, że to jest jednak kwestia mojej złej optymalizacji, jeśli chodzi o laptopa. Jednakże nie poddaję się, komputer sobie naprawiam, a co do samej gry gram, gram uparcie i jeszcze raz gram. Polecam ją, zwłaszcza jak już mówiłem wcześniej, Cenega odwaliła kawał niezwykłej roboty pod względem polonizacji tej rozgrywki, więc tak naprawdę nie pozostaje nam nic, tylko tak naprawdę pójść do sklepu i ją zakupić.